Witajcie kochani, witam Was ponownie na moim kanale. Jak widzicie, dzisiaj mam dla Was kolejną propozycję dla dziewczynki. Jest to album od urodzenia do pierwszego roku życia. Na okładce mamy rameczkę z folią, pod którą wkładamy sobie zdjęcie naszej kruszynki. Rameczka jest ozdobiona kompozycją z elementów do wycięcia. Kolekcja, jakiej użyłam w, ty-, w tym albumie, to Baby Joy. Nowość u mnie, na grzbiecie mamy zawieszkę i tutaj mamy Baby Girl, a tutaj mamy malutki smoczek. Pomponiki, wstążki, a tu mamy tył albumu. Album ma niewielkie rozmiary, szesnaście na szesnaście centymetrów, ale pomieści ponad osiemdziesiąt zdjęć. Jak widzicie, karty są mocno rozbudowane, także tych zdjęć pomieści nam się tutaj naprawdę dużo. Zapraszam zatem do wspólnego oglądania. Tą zawieszkę przełożę sobie na górę, żeby łatw-, łatwiej było przykładać karty. I tak, miejsce oczywiście dla przyszłej mamusi, zdjęcia z okresu ciąży tutaj można włożyć w tematy. Świetnie będą również wyglądały zdjęcia z U S G. Myślę, że większość przyszłych mam właśnie takie sobie zdjęcia również zbiera i fajnie będą tutaj wyglądały. Kolejna strona to już metryczka, e, dla naszej kruszynki. Data, godzina, wzrost, waga. Tutaj można wpisać imię. Klapeczka nam się otwiera. Mamy tu cyfrę jeden, a więc pierwszy miesiąc, pierwsze dni życia. Wodospad na kilka zdjęć. Tutaj też jeszcze zdjęcie się zmieści. Kolejna strona, a więc drugi miesiąc. Mamy tutaj taki mniejszy wodospad. Tutaj wejdą zdjęcia w formacie siedem i pół na dziesięć, a więc połowa zdjęć dziesięć na piętnaście. Ta klapeczka nam się jeszcze otwiera. I w kieszonce mamy taką kartę z kolekcji. Również można wykorzystać na mniejsze zdjęcia. Do zapisków w tym albumie służą tagi. Kolejny miesiąc, trzeci. Mamy tu taką kartę ruchomą. Pod nią schowana jest mata na zdjęcie, w które można włożyć zdjęcie dziewięć na trzynaście. Klapeczka nam otwiera się do góry. Tu mamy kieszonkę.
Trzy maty, jedna oklejona, karta z kolekcji, taguś z misiaczkiem. Oczywiście w kieszonki można również wkładać sobie zdjęcia luzem, bo kieszonki są na tyle pojemne. Czwarty miesiąc. Mamy tutaj takie wiązanie na sznureczek. I tu mamy takie ukryte klapki. Piąty miesiąc. Otwieramy sobie do góry, na dół i znów do góry, takie naprzemienne klapki. I miejsce na kolejne zdjęcie. Tak, tak i tak. Miesiąc szósty. Otwieramy sobie tą kartę i tu mamy w bok i jeszcze raz w bok. I tu mamy klapki. Dół i góra. Tu również można wkleić zdjęcie. Miesiąc siódmy podobnie, z tym, że tu mamy podwójne kieszonki. Tu mamy maty na zdjęcia, tu mamy tagusia w tej malutkiej kieszonce. Kolejna strona, miesiąc ósmy. Mamy tutaj taką kopertkę, wiązanie na sznureczek. Do tej kopertki schowałam kartę. Też można sobie wykorzystać na zdjęcia. Ta kopertka jest jednocześnie klapką i możemy też tu wkleić śmiało zdjęcie. A w kieszonce mamy schowane maty na zdjęcia. Miesiąc dziewiąty, taka ozdobna rameczka, pod którą chowamy zdjęcie. Ta rameczka otwiera nam się do góry. I w kieszonce mamy kolejne maty, taguś na zapisek i całość zamyka się na magnes. Tu mamy takie bliźniacze strony, miesiąc dziesiąty i jedenasty. Malutka książeczka. Tu mamy takie klapki wiązane na wstążkę i tu miejsce na trzy zdjęcia. I tu podobnie, tylko książeczka otwiera nam się w bok. I tu kolejne miejsce na zdjęcie. Miesiąc dwunasty. Za tą opaską mamy taką książeczkę harmonijkową.
Jak widzicie, mnóstwo ślicznych, słodkich grafik w tej kolekcji. Tutaj mamy kieszonkę zrobioną z folii, napis z tekturki Mam już roczek i tu miejsce na taką fajną pamiątkę dla dziecka. Co prawda jest to z innej kolekcji, z kolekcji Tiny Miracle, ale tematy świetnie tutaj też pasują i myślę, że są rewelacyjną pamiątką dla rodziców i dla dzieci później również. Miejsce na odbicie rączki dziecka i stópki. Także takie dwie maty tutaj również dołączyłam, plus dodatkowe maty. Oczywiście zdjęcia luzem też tutaj wejdą, ta kieszonka jest głęboka, pojemna i taguś. Tak prezentuje się, moi kochani, cały album. Jeszcze coś, o czym nie wspomniałam. Ten album wykonywałam metodą Hidden Hinge z kieszonką, a więc w każdej takiej głównej karcie mamy dodatkową kartę z miejscami na dwa zdjęcia. Więc dodatkowo dwanaście, dwanaście zdjęć można wkleić. W sumie ten album pomieści minimum osiemdziesiąt zdjęć. I wkładamy sobie taką matę właśnie tutaj do środka kieszonki. I to, moi kochani, już cały album. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Albumy dla dziewczynek są moimi ulubionymi, jak widzicie. <laughs> Bardzo lubię takie właśnie propozycje dla dziewczynek. Dajcie mi koniecznie znać, jak Wam się ten album podoba. Będę bardzo wdzięczna za łapkę w górę, komentarz. Zapraszam do obserwowania również mojego profilu na Facebooku. Serdecznie Was pozdrawiam i bardzo dziękuję za oglądanie całego filmiku. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia. Pa!